Witam serdecznie. Dzisiaj odbędzie się długo oczekiwane losowanie naszego konkursu. Tam, który był taki, że się rejestrowało, wpisywało się swój nick i można dzięki temu było wygrać rezerwację slota. Dokładnie to wygrywają, niech sobie przypomnę, żeby nie skłamać. 4 osoby, które na miesiąc dostaną slota. Bardzo dobrze. Oto lista osób, które się zapisały. Tu zrobiłem wczoraj programik do losowania, taki prosty. Jeżeli ktoś by go chciał, to proszę się do mnie zgłosić, to prześlę. O, tam taki tam prosty programik. <clears throat> Dlaczego tak późno losowanie? No dlatego, że niestety nie ma za dużo czasu ostatnio. Ale dzisiaj chwilę znalazłem, więc przeprowadzę. Także moment, odpalamy maszynę losującą. Jak widzicie, tutaj wyświetlają się niki. Ja sobie tu nacisnę stop i wybiorę w ten sposób 4 osoby. Uwaga, uwaga. Pierwsza osoba morpheuS. Także Morph, nasz stary przyjaciel z poprzedniego serwera, wygrywa miesięczną rezerwację slota. Być może będzie chciał być adminem w przyszłości, także zobaczymy. Drogę ma otwartą. Na razie ma rezerwację slota. Jedziemy drugą osobę. Mierzwa. Pierwszy się zarejestrował, a więc i szczęście mu dopisało. Wygrał rezerwację slota. Bardzo mu gratulujemy. Jedziemy dalej. RaDoR. RaDoR, widziałem, składał podania na admina. Pewnie mu się tam nie udało, ale rezerwację slota wygrał. <clears throat> Chociaż takie zadośćuczynienie, prawda? No i ostatnia osoba w naszym losowaniu będzie to profesor. <clears throat> To nie jest chyba ten stary profesor starego serwera, ale <clears throat> wygrał. Także ja tutaj robię pamiątkowego screenshota, żeby znać wyniki. I te 4 osoby dostaną powiadomienie ode mnie na stronie www, że wygrały. I proszę się do mnie tam zgłosić z danymi potrzebnymi do uzyskania rezerwacji. Także pozdrawiam, zachęcam do brania udziału w konkursach, które będą się co pewien czas pojawiać. Pozdrawiam Was czule.